Nazywam się Percy Jackson. Czy jestem dzieckiem z problemami? Tak, można tak powiedzieć. Złe oceny, bójki, takie tam normalka. Plus parę spraw, które nie są całkiem normalne.
Tutaj jesteś.
Coś zobaczyłeś. Coś, czego nie widział nikt inny. Wszystko, co ci opowiadałam o greckich bogach i herosach, to czysta prawda.
Proszę pani, zmiana planów. To się dzieje dużo szybciej, niż myśleliśmy.
Czemu z gatek wystaje ci koźle podwozie?
Dobra, słuchaj, nie panikujemy.
Percy Jackson. Czekaliśmy na ciebie. Piorun piorunów ukradziono. To twoja misja.
Pamiętaj, czego cię uczyłam. Musisz teraz być dzielny.
Percy!